Witam Was w 43. odcinku podcastu Dyskusje o książkach. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o książce, którą niedawno przeczytałem, książce autorstwa Aleksandra Krawczuka pod tytułem Herod, król Judei. Jest to pierwszy tom cyklu palestyńskiego, innymi słowy jest to pierwszy tom trylogii. Kolejne książki w tej trylogii to ta, o której już mówiłem, czyli Herod, król Judei, drugi tom to Tytus i Berenike oraz trzeci Rzym i Jerozolima. Aleksander Krawczuk jest chyba najbardziej znany właśnie ze swoich książek poświęconych cesarzom rzymskim. Być może czytaliście takie książki jak Poczet cesarzy rzymskich, później Poczet cesarzy bizantyjskich czy Poczet cesarzowych rzymskich. Cykl palestyński opisuje dzieje rodu króla Heroda oraz jego powiązania z Rzymem. Ja czytałem, a w zasadzie słuchałem tą książkę po raz kolejny. Nagrywam także inny podcast, który jest poświęcony historii biblijnej i opracowując dzieje rodziny Heroda, postanowiłem jeszcze raz posłuchać, co na ten temat ma do powiedzenia profesor Krawczuk. Aleksander Krawczuk był profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Był także ministrem kultury i sztuki w PRL-u. Później był posłem z ramienia Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Być może dziwicie się, że mówię o tym w recenzji, ale ma to znaczenie dla tej trylogii. Otóż wyraźnie słychać, kiedy się słucha, albo może widać, kiedy się czyta, wyraźnie widać albo słuchać niechęć autora do historii biblijnej. Herod Wielki jest oczywiście najbardziej znany z opisu rzezi dzieci z Ewangelii. Źródła świeckie jednak nie potwierdzają tego faktu. Dla mnie jednak sam charakter króla, jego strach przed spiskiem oraz fakt, że zamordował swoją żonę, szwagra, teścia oraz troje synów, dla mnie to wszystko jest wskazówką, że on byłby zdolny do zabicia tych dzieci w okolicach Betlejem. Jednak dla profesora Krawczuka jest to taka rzecz, którą on odrzuca i mówi, że to jest po prostu niemożliwe. Tą niechęć słychać także w kwestii określenia daty śmierci króla Heroda. Według Biblii żył on w momencie narodzin Jezusa. Żył on jeszcze, gdy Jezus wraz z rodzicami znalazł się w Egipcie. Ewangelie mówią o tym, że rodzice Jezusa wraz z nim uciekli do Egiptu. Profesor Krawczuk upiera się jednak, że Herod musiał umrzeć w czwartym roku przed naszą erą. Tutaj podobnie jak w kwestii rzezi dzieci z okolicy Betlejem, po prostu nie wiemy, jak było. Historycy datują śmierć Heroda albo na czwarty, albo na pierwszy rok przed naszą erą. Upieranie się, że musiał to być czwarty i że to jest dowód na to, że Biblia się myli, jest trochę naciągany. Nie mówiąc o tym, że jeżeli ktoś się tutaj myli, to na pewno nie Biblia, ale ten mnich, który kiedyś próbował obliczyć, kiedy urodził się Jezus.
Tak więc słuchając albo czytając, można się natknąć na takie fragmenty świadczące o niechęci do chrześcijaństwa i jego pism. Mimo wszystko ta książka jest warta polecenia także dla chrześcijan. A to dlatego, że król Herod był postacią naprawdę ciekawą. Był świetnym zarządcą, wspaniałym wodzem, przebiegłym politykiem oraz bardzo kiepskim ojcem. Historia jego życia oraz państwa Judei wiąże się z Republiką Rzymską, o czym już mówiłem, ale wiąże się oczywiście także z Biblią. Za życia Heroda ta Republika Rzymska przekształciła się w Cesarstwo Rzymskie. Tak więc na kartach tej historii, mam na myśli tutaj książkę, na kartach tej książki pojawiają się kolejno Pompejusz Wielki, Juliusz Cezar, Kleopatra VII, Marek Antoniusz oraz kolejni cesarze, tacy jak Oktawian August, Tyberiusz, Kaligula czy Klaudiusz. Pierwszy tom, który właśnie skończyłem, jak sam tytuł mówi, Herod król Judei, jest poświęcony właśnie Herodowi. Ale kolejne tomy są poświęcone jego potomkom. Na przykład drugi tom jest zatytułowany Tytus i Berenika. Tytus to oczywiście cesarz rzymski, który zniszczył Jerozolimę w 70 roku, a Berenika to prawnuczka Heroda Wielkiego. Można więc powiedzieć, że jest to historia Cesarstwa Rzymskiego widziana przez pryzmat kolejnych członków rodziny Heroda. Na koniec może warto przypomnieć, że to jest beletrystyka i autor pozwala sobie tutaj na dopowiadanie rzeczy, których nie możemy być pewni. Poza tym ta książka, Herod król Judei, została wydana w 1965 roku. Ja nagrywam ten podcast w 2020, tak więc można powiedzieć, że minęło już 55 lat. Od tamtej pory, przez te 55 lat, wiedza o czasach starożytnych wzrosła i pewne rzeczy są już nieaktualne. Na przykład już wspomniane przeze mnie upieranie się przy tym, że Herod umarł w czwartym roku przed naszą erą. Niemniej, mimo tych wad, ja tą książkę polecam. Gdy jej słuchałem, przychodziły mi do głowy różne porównania do polskich królów. Herod Wielki otrzymał tytuł Wielki chyba z tego samego powodu, co nasz Kazimierz Wielki. Herod zbudował wiele twierdz, portów, świątyni, pałaców itd. Naprawdę ogromne mnóstwo budynków i całych miast. Herod był też waleczny i nie poddawał się pomimo pozornie beznadziejnych sytuacji. Były takie momenty, kiedy w zasadzie wydawało się, że on już przegrał, a mimo wszystko on potrafił obrócić tą sytuację na swoją stronę. Mi to przypomina naszych Bolesławów, czyli Chrobrego, Śmiałego czy Krzywoustego. Był też sprytnym politykiem, który umiał się wkraść w łaski władców Rzymu. Ale miał też problemy rodzinne, tak jak wielu polskich władców.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam za wysłuchanie tej audycji. Zapraszam Was oczywiście do komentowania. Napiszcie mi, co Wy może myślicie o tej książce, o tej trylogii, o autorze. Chodzi mi o Krawczuka. Gdybyście chcieli posłuchać moich nagrań o rodzinie Heroda, to zapraszam do innego mojego podcastu, który nazwałem Historie Biblijne. Link będzie w notatkach. To byłoby na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za wysłuchanie do końca i do usłyszenia niedługo.